Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na haul, jeżeli chodzi o pielęgnację. Będą to kosmetyki, które tak naprawdę, jeżeli jesteście na bieżąco, pojawiają się we vlogach, także zawsze Wam uchylam rąbka tajemnicy, co się u mnie pojawi w najbliższej pielęgnacji, jakie do mnie paczki przychodzą, jakie zamówienia. I później mi właśnie komentujecie, że też używacie tych kosmetyków albo że jesteście ciekawe, żebym Wam pokazała w haulu. E, także zawsze z haulem się troszeczkę wstrzymuję, żeby wyrazić Wam ewentualną pierwszą opinię, takie pierwsze wrażenie o kosmetykach, żebyście ewentualnie nie kupowały produktów w ciemno, tylko dlatego, że się u mnie pojawiły. E, I zacznę może od kosmetyku, który przyszedł do mnie z firmy Resibo. Ja już Wam wielokrotnie chyba mówiłam, że jestem pod wrażeniem tego, jak ta firma się rozwinęła i jaka jest naprawdę szczera ze swoim konsumentem, ponieważ wszyscy, wszystkie składniki są opisane, kosmetyk naprawdę działa, każdy kosmetyk, który miałam z tej firmy, mi się super sprawdzał. Także dziewczyny przysłały mi do przetestowania krem odżywczy. Ja już miałam ten krem tak naprawdę w próbkach. Powiem Wam szczerze, że y, chyba dwie, trzy próbki starczyły mi mniej więcej na tydzień. One miały dwa mililitry, także jest to super wydajny kosmetyk, ponieważ y, sześć mililitrów starczyło mi mniej więcej na półtora tygodnia y, użytkowania codziennie wieczorem i powiem Wam szczerze, naprawdę ten kosmetyk się super sprawdził, także ja jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi na dłuższą metę, wiecie, dwa, trzy tygodnie, miesiąc czy półtora, ponieważ tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, kosmetyk kosztuje, chyba mi się wydaje, że dziewięćdziesiąt złotych albo osiemdziesiąt. Nie jest to moim zdaniem wygórowana cena jak na taki kosmetyk, bo wiecie, że często sięgam po marki selektywne, które są zdecydowanie droższe, a tutaj macie świetne działanie, naturalne składniki w jednym e, pięknym opakowaniu, bo widzicie, że szata graficzna jest naprawdę świetna. Moim zdaniem rewelacyjne e, rozwiązanie, jeżeli chodzi o samo opakowanie, bo mamy typu airless, czyli e, pompujemy sobie kosmetyk do góry i tak naprawdę nie dostaje nam się tutaj em, powietrze, zanieczyszczenia, także ja jestem naprawdę ciekawa, jak się sprawdzi ten kosmetyk przy dłuższym użytkowaniu, ale naprawdę jest to jedna z najbardziej i najlepiej się rozwijających firm polskich, które ja ostatnio zaobserwowałam, także Wam bardzo polecam. Każdy komentarz, komentarz płynący pod moimi filmikami na temat tej marki jest pozytywny, dziewczyny się skusiły na olejek do makijażu, na krem pod oczy i naprawdę nie miało się lepszych kosmetyków, także myślę, że ten krem również powinien Wam przypaść do gustu. Także Resibo i jak widzicie w bardzo fajnych tubkach przychodzą, także jeżeli na przykład nie macie gdzie przechowywać pędzli, albo na przykład chcecie sobie postawić coś ciekawego na toaletce, to myślę, że to też jest fajne rozwiązanie i e, na pewno Wam się ta tubka e, kiedyś przyda. E, Pokazuję Wam, Wam we vlogach paczki, które do mnie przychodzą i w jednym z vlogów pokazałam Wam e, maseczki Yonelle, pokazałam Wam też w domowym spa, e, także przyszły do mnie trzy maski z firmy Yonelle. Jak widzicie, ja bardzo lubię tą markę, cenię sobie te kosmetyki, dlatego też ona się pojawi w najbliższej pielęgnacji, którą dla Was nagram. E, I te maseczki są o tyle ciekawe, że dwie z nich możemy stosować na noc, a druga nam e, w szybkim czasie jakby regeneruje skórę, bardzo ją tak rozświetla i przygotowuje do makijażu na naprawdę duże wyjścia. I tutaj mamy jeden, dwa, trzy maseczki i chyba dwójka i trójka może być stosowana na noc. Tak, jedną maskę stosowaj na noc.
Tak, czyli dwójeczka i trójeczka jest to maska, którą stosujemy na noc. Ja Wam powiem szczerze, że naj-, chyba najbardziej mi przypada do gustu trójka, ponieważ to jest coś na zasadzie peelingu enzymatycznego, który trzymamy na całą noc, także nasza skóra ma czas na zregenerowanie się, na usunięcie tego martwego naskórka. I ja powiem Wam szczerze, że zauważyłam, że po tej maseczce efekt utrzymuje się do dwóch, trzech dni nawet. Ona jest pięknie wygładzona, szczególnie to widzę tutaj w okolicach czoła, pięknie mi się nakłada podkład, ja nie mam żadnych suchych skórek ostatnio, w ogóle nigdzie mi się ten podkład nie waży. E, I też zauważyłam, to Wam mówiłam we vlogu, że po tych maskach mam ochotę sięgać po bardzo lekkie kremy, ponieważ moja skóra jest bardzo dobrze wyrównana, jeżeli chodzi o koloryt i ona jest taka promienna, taka gładka, ja bym powiedziała, że taka cieńsza się robi, e, ale w dobrym oczywiście tego słowa znaczeniu, także bardzo Wam polecam, szczególnie tą trójkę, ale te dwie z nich też są fajne, ja zauważyłam duże efekty, także naprawdę moja skóra się ostatnio zregenerowała po tych maseczkach, bardzo Wam polecam, naprawdę świetne kosmetyki, mimo że kosmetyki e, są drogie, ponieważ w jedną maskę musimy zainwestować osiemdziesiąt dziewięć złotych, to wydaje mi się, że jak one mi się skończą, to ja naprawdę polecę do sklepu, żeby je kupić, a w zasadzie je zamówię online, ponieważ możecie zamawiać online, macie różne prezenty dodawane w gratisach, teraz jest chyba też akcja, że za powyżej sto dziewięćdziesiąt złotych dostajecie jakiś krem, który, o którym się pytałyście, dlaczego mam taką małą próbkę, bo właśnie one przychodzą przy zamówieniach i naprawdę super, e, super właśnie są te maseczki, także ja bardzo polecam i naprawdę ogromnie, y, ogromnie się ucieszyłam, jak te maseczki się pojawiły, ponieważ Wam mówiłam, że kiedyś w Douglasie dostałam do zamówienia maseczkę z Yonelle i ona była fantastyczna. Ona była po prostu, dla mnie to było coś odkrywczego, jeżeli chodzi o kosmetyki, a rzadko co mnie tak bardzo zaskakuje. Także te maski Wam polecam. I przechodzimy do zamówienia z yy, Skarbów Syberii. Jak wiecie, ja uwielbiam tą stronę. Moja koleżanka kiedyś stwierdziła, że to jest strona, która, na której się pojawiają non-stop jakieś promocje. Praktycznie to jest strona ciąg-, ciągle z promocjami, tam zawsze są promocje, także możecie zdobyć tanie kosmetyki rosyjskie. Bardzo dużo z Was, i to mnie też cieszy, przysyła mi właśnie listę swoich zamówień, yy, czy coś bym wyrzuciła, czy coś bym dodała, co polecam, bo ja naprawdę dużo używam tych kosmetyków, one są tanie, łatwo dostępne, szybko przychodzą, no i z tego sklepu naprawdę macie tanią paczkę i no cóż więcej chcieć, tak? Naprawdę są tanie, bardzo, bardzo takie przystępne cenowo. Ja sobie wybrałam e, peruwiańskie szmaragdowe mydło do ciała i włosów. Ja bardzo lubię te kosmetyki, ponieważ kiedyś miałam to mydło prowansalskie, a teraz ECOLAB, która bije po prostu rekordy popularności na YouTube. Jest to fajna, naturalna marka e, rosyjska, która, e, z której mam teraz dosyć sporo kosmetyków. Bardzo jestem zadowolona. Moja koleżanka, która ma bardzo wrażliwą skórę, również poleca, zawsze się zachwyca tymi kosmetykami. Także to jest, słuchajcie, takie mydło. O, widzicie, taki glut dosłownie, taki szmaragdowy, no piękny ma kolor to mydełko.
Pięknie się w ogóle rozprowadza na włosach, bo ja myję tym produktem włosy i polecałam ostatnio mojej koleżance, która też sobie zamówiła to mydło. Czekam na jej wrażenia, ponieważ moja skóra głowy jest rewelacyjnie oczyszczona. Słuchajcie, to są dwudniowe włosy, a one w ogóle, w ogóle się nie przetłuszczają. Słuchajcie, one są bardzo elastyczne, bardzo takie gładkie, ja bym powiedziała, że y, świeże y, i naprawdę y, tydzień, ostatnio tydzień nie mam włosów, chyba dwa albo ostatnie trzy dni sobie związałam w koczka czy w kitkę i naprawdę one były uniesione od nasady. Ym, Także naprawdę ja jestem w ogóle w szoku. Najpierw myję włosy tym y, szamponem z Schwarzkopf, tą Volume coś tam, y, a dopiero później myję włosy tym właśnie, tym szmaragdowym mydełkiem. Jest rewelacyjne, bardzo Wam polecam, naprawdę to jest e, tani produkt, bo kosztuje w granicach trzydziestu sześciu złotych, a ja już go używam ponad miesiąc i jestem z niego mega zadowolona, mega naprawdę. I tylko na Skarbach Syberii jest dostępny, także e, tam macie chyba cztery albo pięć wersji tego mydełka. Ja akurat sobie wybrałam z awokado, ponieważ awokado świetnie działa na moją skórę twarzy, jak i włosów, także bardzo, bardzo Wam polecam. I dalej coś do oczyszczania skóry twarzy, to też pojawi się w filmiku z pielęgnacją. Już widziałyście w domowym spa, że bardzo mi się fajnie sprawdzi tą kosmetyką, się nie pieni, świetnie się sprawdza z Foroluną i nie pieni się dlatego, że ma bardzo dużo składników naturalnych. W ogóle pięknie nawilża, to jest nawilżający żel do twarzy, do skóry suchej, wrażliwej z kwasem hialuronowym. No moim zdaniem świetny kosmetyk dla osób, które mają bardzo wrażliwą skórę twarzy. Naprawdę mi się dobrze sprawdzi, mam już go chyba trzy czwarte. Jest wydajny, ponieważ ma bardzo taką zbitą, gęstą konsystencję. Mam wrażenie, że ona jest wypełniona bąbelkami powietrza, jest taka lekka w so-, sama w sobie. Bardzo mi się super sprawdza na, bardzo mi się super sprawdza <laughs> na rano, także do porannej pielęgnacji, do takiego wstępnego oczyszczania skóry twarzy bardzo Wam polecam. E, no i maseczki, które też widziałyście w domowym spa, już wszystko widziałyście tak naprawdę, ale, e, chciałam Wam, e, powiedzieć, że naprawdę te maseczki są rewelacyjne. Tutaj kończę tą naturalną maseczkę do twarzy na kozim mleku i olejku lnianym z truskawkami. To jest taka, e, odżywcza maseczka, ale też mnie bardzo zaciekawiła i dlatego ją sobie wybrałam, maseczkę twarogową z miodem. Słuchajcie, no te połączenia są rewelacyjne moim zdaniem. E, one kosztują w granicach pięciu do sześciu złotych, także no grzech ich nie brać, a te maseczki są bardzo wydajne, ponieważ taka saszetka starcza Wam na cztery razy, także na dwa tygodnie spokojnie będziecie miały jedną maseczkę. Także myślę, że comiesięczne zakupy, e, w comiesięcznych zakupach powinny się one Wam, e, pojawić. No i mamy tutaj maskę z kawiorem, e, i olejkiem migdałowym odmładzająca, także tej też jestem bardzo ciekawa, dam Wam znać w demku pewnie, jak mi się sprawdzi, także teraz tą kończę, ponieważ ją użyłam chyba trzy razy, także myślę, że jeszcze na dwa razy co najmniej mi starczy, bo ona jest, słuchajcie, bardzo wydajna, jak widzicie, trochę jej zostało jeszcze.
I e, takim kosmetykiem, który Wam też serdecznie polecam, jeżeli chodzi o wygładzenie skóry twarzy, jeżeli tego szukacie w kosmetyku, który Wam świetnie przygotuje skórę do wchłonięcia się serum, to jest e, tonik. Bardzo fajne są toniki, jeżeli chodzi o te wszystkie rosyjskie kosmetyki. Ja zawierzyłam tej marce, w ogóle mi nie podrażnia skóry, bardzo ładnie wygładza i ona jest taka bardzo miękka, jeżeli e, później dotykamy naszej skóry po, po toniku. Także to jest Organic Therapy i to jest właśnie taki e, tonik do twarzy. On kosztuje grosze, bo wydaje mi się, że około trzynastu złotych, także naprawdę dużo nie płacicie, a macie bardzo wydajny kosmetyk. Możecie go mieszać razem z glinkami, także myślę, że to jest dobra alternatywa dla takich naturalnych toników. I ostatnim kosmetykiem, który Wam chciałam pokazać w tych zakupach, to jest już ten słynny em, solny peeling do twarzy, bania Agafi, babuszka Agafi. E, żeńszeniowo, on się świetnie nadaje do skóry tłustej i mieszanej, on w ogóle świetnie wygładza skórę, ten peeling daje Wam bardzo dużo, bardzo dużo dobrego dla sw-, dla naszej skóry, bardzo ładnie ją wygładza, jest taki delikatny, komfortowy w używaniu, także ja uważam, że za taką cenę naprawdę warto się skusić i na pewno spróbuję innych, jak ten mi się skończy, ale wiecie, że te peelingi do twarzy są bardzo wydajne też przy okazji, bo używamy ich zdecydowanie mniej niż na ciało, także myślę, że za dwa, za dwa, góra trzy miesiące sobie coś też nowego sprawię, bo e, po prostu produkty są świetne, bardzo Wam polecam, wszystkie linki będziecie mieli na dole tych wszystkich produktów. E, także dajcie znać, co sądzicie o tych zakupach, ja się z Wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnym filmiku, trzymajcie się, pa pa!